Siemano, siemano widzowie, w nowym update'cie Pet Simulator dziewięć na szybko do bloga, a ja wam szybko wytłumaczę update. Też odcinek będzie krótszy, bo tak zauważyłem, że mało osób ogląda moje czy że do końca. Tak, no, będą oczywiście Cannon Event tutaj. Pierwsze robicie to kupujecie tutaj Canona, a później macie upgrade. Kupicie kolejnego, upgrade'ujecie i kolejnego upgrade'ujecie. Też macie jeszcze jajka, które, rzeczy mo które możecie otwierać. Otwierać i też jest już. A te pety dają, już wam pokazuję, te pety dają. One, one dają tutaj mnożnik, nie da się tutaj dać. Akurat coś teraz jest zepsute, wcześniej działało, a teraz nie wiem. Coś teraz są jeszcze um, Pay to win, kanony, czyli Lightning. Jest to za dwieście pięćdziesiąt milionów teraz. Tak troszkę dużo. I oczywiście jest Nuclear za cztery biliony. No i teraz gifty. Oczywiście ukończenie eventu. M z Timmy. M z... O, o Steamy. Trzeba, trzeba z Timmy niestety. Czyli free to play gracze tego nie ukończą niestety. Z par, piętnaście osób, które ma tę rakietę, kończy. Tutaj są Hellfire Crystale, jeszcze zostanie do rozwarania. Z tego się robi Hellfire M Core, później go się daje tutaj, to jest taki ogromny gift i, i się go rozwala oczywiście. Jeszcze druga metoda to jest to, ale tego raczej wam się nie uda, jeżeli nie macie wolnych czterech bilionów ponad. Teraz zróbmy sobie losowanie. Losowanie na milion, dwie osoby po milion gemów. Oczywiście. Napiszcie gemy, losowanie będzie niedługo. Też jeszcze jest Stun, Titanic Stunt Cat, który jest trzydzieści jeden, trzydzieści milionów, kosztuje dużo. I Stunt Cat dwanaście tysięcy. Te, teraz jeszcze oczywiście jeszcze. Tutaj też jest Fireball Cat, sto osiemdziesiąt milionów. Um, te pety kosztują tak dużo, bo one dają mnożnik do tego eventu, dlatego kosztuje tak ogromnie dużo. <clears throat> Jeszcze oczywiście nowe Hype Eggi. Zostały dodane nowe Hype Eggi, to co tu pokażę wam na tej imprezie. Chodźmy sobie na tę imprezę i wam pokażę nowe Hype Eggi. Nie dostaje się po jeden na update. A loot jest z nich siedemdziesiąt pięć ten, siedemdziesiąt pięć Rory, a tu coś średni, bo jest szansa jeden na dwieście sześćdziesiąt sześć na Fuge'a, a na Titanica jeden na sto czterdzieści tysięcy i niby coś znerfili jeszcze. Bo powoli, nie wiem. Zobaczmy sobie, więc już. To jest Titanic Party Panda i Huge Panda. O, takie jest. Jeszcze Titanic Party Panda. I tak dokładnie jest, a po prostu <clears throat> Party Panda. Tych jest tysiąc huge'ów, Titanic jest jeden, Golden też jest jeden.
Golden Future jest dwieście, tutaj no jest czterdzieści Rainbowów, Shiny jest siedem, Shiny Golden trzy i Rainbow Shiny nie ma. Tak się prezentuje. Oczywiście stąd ja sobie sprawdzić stunt katy. Golden nie ma, Rainbow, Rainbow jest, Rainbow Shiny nie ma, Golden Shiny jest huge, ładnie. A Shiny nie może być w ogóle ten, więc Rainbow to jest maksymalnie. Czyli jest Rainbow i Normale są trzydzieści jeden, więc już nawet dużo. <clears throat> Więc oczywiście te H F Egi chodzą nowe po dziewięć milionów. Jeszcze oczywiście są. Jeszcze oczywiście są. O, tak no możemy sobie tepnąć, zobaczyć, czy ktoś sprzedaje, bo na opis dało się po dwa miliony kupować, więc to był duży zysk. Mnie się tam chyba dwa udało kupić. Tam chyba za siedem milionów i za trzy. Więc tak. No, z dziesięć milionów się, o siedem milionów może się wzbogaciłem. Tak troszkę. Około dwadzieścia milionów zostawiała też. O, jeszcze też oczywiście te gifty wzdrożały. A nie, nie aż trzy tysiące. Ale jak ja miałem dwadzieścia milionów, to już dwadzieścia pięć, tylko rosną, więc to bardzo fajnie. Jeszcze oczywiście kanony. Ja się tepnąć do takiej, takiego jednego. Zobaczyć. <clears throat> Tam cztery miliony to jest strasznie dużo. Ja, ja, bym, ja bym raczej nie kupywał Dragon Butter tylko. To Dragon Butter, no za tydzień chyba będzie koniec, nie wiadomo. O, za cztery siedemdziesiąt sześć to opłaca się nawet. No ale to też się super opłaca. No i tak się prezentuje update. Możemy sobie kupić takiego jednego gifcika. W sumie <clears throat> jest update, to można zrobić opening mini mini, bo to są strasznie drogie. I nic nie wiem, więc wylosujmy sobie ście zwycięzcę z poprzedniego odcinka. Wygrał Bobo, gratulacje, dwa miliony było, jak się nie mylę. Ci wysyłamy i gratulacje. No i widzimy się pod następnym odcinkiem. Pa widzowie!